Cześć, witam wszystkich, Daniel z tej strony. Dzisiaj skomentuję moją własną gierkę i pokażę wam, jak spokój może uratować wam grę, jak spokój pomoże wam wygrać więcej gier, bo nie zawsze wszystko jest stracone. Więc ja tu będę komentował wszystkie moje decyzje, moje fuck-upy, tak zwane złe decyzje, dobre decyzje i tak dalej, i tak dalej, żebyście mogli wyciągnąć z tego wnioski. No i żebym ja też mógł wyciągnąć z tego wnioski, bo wiadomo, oglądając własne gameplaye, możemy się czegoś sensownego nauczyć, więc delikatnie tutaj zgłośnie, bo ja tutaj też odpowiadam cza- na czat i rozmawiam z Danym, który ze mną gra i tak dalej, i tak dalej. I w międzyczasie będę mówił, co się dzieje, więc ogólnie rzecz biorąc, to jest nasza ulubiona lokalizacja, proszę mnie nie stream snajpować, my na to mówimy pierogowo, <laughs> nie wiem czemu, tak się przyjęło, ponieważ tutaj niedaleko mamy dwie skrytki za stacją benzynową, z tych skrytek zazwyczaj wychodzi, nie wiem, może sześć, może osiem tysięcy, różnie, plus lutujemy te dwa budynki stacji benzynowej i mamy e, zrzut uzbrojenia, w zależności czy są teamy czy nie, no to walczymy z tymi teamami i później decydujemy, czy chcemy iść na Lowtown, czy chcemy iść na Manor, czy chcemy iść w kierunku City.
Jeszcze dres znaleźć. No zaraz się fucking skończy tak.
Zazwyczaj wybieramy sobie kierunek Lowtown, jako że tam po prostu jest linka, którą możemy się wybić. My zazwyczaj gramy agresywnie, to jest taka nasza stała rutyna. Nie szukamy pozycji, żeby wygrać grę od razu, tylko pierwsze co robimy, szukamy teamów do walki, no bo po prostu no tak, taki jest nasz styl gry, oczywiście nie każdy musi go mieć. Dany dał kola, że jakiś typ jest po lewej stronie, ja rzuciłem przenośny B S P i udało nam się go szybko wybić.
Tyle?
On troszeczkę się zgubił z tyłu mapy, pewnie próbował zagrać troszeczkę bezpieczniej, zlutować, ale mamy tutaj Helkę, Navy, Navy Seals nas próbuje podjechać, a oczywiście tutaj niezbyt korzystnie im to wyjdzie.
O! O, Navy Seals! Na paciaka.
Pewnie jeden wysiadł już.
Jeszcze jeden jest po mojej... O kurwa, plecy mi ktoś...
Więc moja pierwsza reakcja, kiedy coś się
Ten ma noka tam.
Zero, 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 leży, leży.
dzieje, kiedy ktoś, kiedy ktoś mi w plecy rzuca, e, kiedy ktoś mi w plecy bije, od razu rzucam smoka na siebie i próbuję robić zygzaki, żeby we mnie nie trafił. W smoku nie ma aim assista, więc jeżeli to jest paździerz, ma trudniej.
A ty, ja nie dostałem killa.
E, no i w smoku po prostu nie widać, więc jedyna opcja to jeżeli bym mnie zlife markował i mógłbym mnie e, właśnie trafić na,
Dalej.
Stawiam.
na ten dystans. Został tylko ten z wody, który zostanie szybko wykasowany i szybko sklejony i do widzenia.
Górka, ale to jest wabik.
Wabik?
Ale dostałem ala chyba,
Oni próbowali to zagrać tak, że ten pierwszy wysiadł wcześniej, a, a ten wejdzie na, na, na policję i nas tak, wiesz, z dwóch stron zaczną bić.
Biją, uważaj tutaj na...
Ale tu coś się dzieje, więc na spokojnie sobie podjeżdżamy. Dany idzie z przodu, więc musi wygrać tą walkę, jeżeli zacznie się angażować w tą walkę.
Nalot, nalot puścili w ogóle.
Okej, widzimy.
Do tego typa zabijasz easy.
To są dosyć bezpośrednie e, starcia i walki. Tutaj za dużo nie ma co komentować.
Dropa.
Eee, snajper?
A, ale... Aha, od nich. A, nie, nie, nie.
Bez puszczonej, puszczonej teraz wiem, że mam jednego lotka, nie, jedną osobę, która już
Nie,
Na tym, na...
zeskoczyła
E,
tak, tak.
na zrzut po koronce, bo tam będzie gułag, a że mój dron komar go obił, no to
policja, policja. I bum.
Do wody z...
wiadomo, za daleko nie ucieknie.
Nie no, gościu, jesteś mój.
No i też był mój.
A ten sobie na topie stacji siedzi.
Teraz będzie czas na rotowanie, bo już nas zona pcha, ale też nie boimy się tego, że, że, że zonka nas pcha, mamy maski.
Ja zobaczę, czy jakiś nalot nie będzie w tej skrzynce. Abracadabra. Abracadabra. Uj. Ale jeden już gra, już, jeden już nas ten...
Idę teraz ten spadochron.
Widzisz?
Tę stację spróbuję skasować.
Widzisz? A nie, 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 patrz, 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 patrz. W górkę wchodzi też jeden, nie?
Patrzcie, co ja tutaj zrobiłem, zaraz wam wyjaśnię.
Tam.
Ten jest weak, ja już nie mam A R.
Widzieliście, jak kiedy powaliłem tego typa z lewej, od razu skręciłem i szukałem tego drugiego teammate'a.
Jeden pies wchodzę.
Nie próbowałem na siłę dobijać, bo to na dłuższą metę może mnie zabić. Tylko od razu szukałem tego teammate'a, gdzie tam jest, mi się tam po prostu pojawił, postanowiłem go skrócić. Jedyne, co powinienem zrobić lepiej, to szybciej powinienem się zatrzymać i już wycentrowany na pozycję tam, gdzie on powinien być, na A D S-ie powinienem go szukać.
Mazel.
Tutaj miałem o tyle szczęście, że byłem szybszy, nie był najlepszy, ja strzelałem lepiej. Ale gdyby to był bardzo ogarnięty gracz i by od razu we mnie wbiegł, no to, to właśnie ten czas, który właśnie nie tyle co zmarnowałem, ale który mógłbym nie zmarnować, no by mógł mi pomóc wygrać tą walkę, jeżeli to na przykład on by zaczął strzelać do mnie pierwszy.
Czy nie? Ja mam boksa ammo i mam tego.
Okej. To weź
I mam bezpa.
Więc tam się po prostu mogłem szybciej zatrzymać.
mi masz mało.
Ale wszystko wyszło tak, jak powinno wyjść, więc lecimy dalej.
No?
Troszeczkę zgłośnie też, żebyście słyszeli, bo
I tu koronę mam przy Tesli.
będę sobie ściszał tutaj na O B S-ie, żebyście nie mieli za dużo chaosu, kiedy coś komentuję. Teraz wiemy, że mamy dwóch typów tutaj na, <coughs> na muzeum. Ten nie wiedział, co się dzieje, bo tutaj akurat w timing mu wlazłem, że coś próbował podnieść. I od razu co zrobiłem? To jest metoda na robienie większej ilości killi. Kiedy kogoś powalicie, od razu centrujecie, od razu szukacie jego partnera, jego kolegi. Dzięki temu nawet nie marnowałem czasu i pocisków, aby go dobijać, tylko od razu strzelałem do tamtego typa.
Nie mam bezpa. E, tu masz med medyk!
Ten się nawet nie zdążył podnieść i tyle.
Masz tu się.
E, a ty masz jedno to, bo za dużo.
Akurat tamten wlazł w timing, nie wiedzieli, że lądujemy na nim. Akurat się plecami do mnie obrócił, więc no miał pecha tak naprawdę.
Masz? No bezpa i to.
Gorzej by było, gdyby on mi wszedł w timing i akurat wyszedł z bronią na mnie, kiedy ja lądowałem, wtedy ja bym mógł
Nie spalę jednego.
Troll, nie?
zginąć, nie?
Czy coś pokazywało?
Więc tutaj miałem też szczęście, że, że akurat on nie miał broni w ręce, bo coś tam robił yy, i pewnie lutował.
No i ja tam nic nie widziałem. Możemy spalić na moment. I zaraz Dany, Dany się wypierdoli. Będzie, nie, mówiłem, żebyś spalił bezpa, ty chuju mądrze.
I po prostu wygraliśmy tą wa- wa- walkę bardzo łatwo.
Tak będzie.
<laughs> A wiesz, po czym poznać jeża?
<coughs> Oho. Nie.
Po tym, że ma kolce.
Jakbyście nie wiedzieli, po czym poznać jeża?
Ma raczej.
<laughs>
Po tym, że ma kolce można poznać jeża.
Jaki zajebisty TikTok był. Ty, Calm Polish man e, explains how to coś tam e, jak ty, how to mm, tell,
No.
Recognize.
recognize a hedgehog, nie?
E, mhm.
No i na się to zaczęło, że typ, wiesz, typ sobie stoi, a tylko mi sku- e, próbuj przejechać,
I muszę wypipać pip, pip, pip.
Pip, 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 pip. Musiałem troszeczkę tu wypipować.
Po czym po... I tak wiesz, zmienił
Bo tutaj troszeczkę niecenzuralne słowa szły i muszę próbować cenzurować je tam, gdzie się da.
to. Trzeba wejść tu na górę.
Swoją drogą, dajcie mi znać w komentarzu, czy lubicie właśnie ten format, kiedy komentuję własne gry, czy nie wprowadza to zbyt dużo chaosu.
Pociągowej. Czyżby zabił mnie kod timing? Dany, czy mnie zabije kod timing? Ten, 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 ten. Nie.
Nie, bo nie.
Tak o. Tak będzie lepiej. Dwóch Danielów.
O, zero ma.
Błąd.
Zero ma. Zrąbałem, bo mi między filar wlazł.
Błąd. Przeanalizujmy to, co zrobiłem tutaj źle.
Dany, czy mnie zabije kod timing? Ten, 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 ten. Nie.
Nie, bo nie.
Pierwszy kill był dosyć bezpośredni. Pięknie wycentrowałem prosto na typa. Tutaj zrobiłem dobry slajd. Dobrze jakby przemieściłem się, tak? Problem w tym, że przemieściłem się idealnie na ten tutaj filar i część kul po prostu zmarnowałem i nie strzelałem prosto na niego. Lepszą opcją w tej sytuacji byłoby cofnąć się, niżeli próbować go czalować, bo to był tak zwany ego czal, czyli po prostu próbować wygrać z nim walkę, kiedy tak naprawdę już jestem zbity. No i po prostu się nie udało, strzelał, strzelał bardzo dobrze i to mu wystarczyło, ale Dany go, on miał tak mało życia, że chyba nawet ja dostałem za niego killa.
O, zero ma. Zero ma. Zrąbałem, bo mi między filar wlazł.
Więc tutaj tu popełniłem błąd, powinienem troszeczkę to inaczej zagrać, ale oczywiście no jest okej, bo i tak pewnie wygram gułag.
O, źle slajda zrobiłem. Zjebałem. Obu zrobił. Dobra, wracam po swoje.
Noise.
Easy peasy, gościu. Nie, ja tam perfekcyjnie zrąbałem sobie fighta. Powinienem go zabić easy.
Mogłem jeszcze troszeczkę bardziej go zaczarować, zmienić kąty, bardziej chyba, żeby naprawdę dobrze strzelał, to by, to by tak naprawdę nic, co bym zrobił, nie pomogłoby mi w tej walce, jeżeli by naprawdę dobrze strzelał.
O kurwa.
Teraz usłyszałem, usłyszałem drona z bombą i pierwsze co zrobiłem, musiałem
Kewa muszę założyć, bo dron z bombą.
Kurwa.
upewnić się, że mam kewy, że mam full życia, bo jeżeli <laughs> ten dron z bombą mnie uderzy, no to mnie
Ta.
Dawaj, dawaj.
powali. <coughs> Zabiera dziewięćdziesiąt dziewięć procent życia.
Wziąłeś to na klatę? Kurwa, jak Superman.
Lat.
Dany się poświęcił i wziął...
Oh my god, I'm so hot. Oh my god. <laughs> You're so fucking strong.
Dany się po...
Snajperinio.
Dany się poświęcił i wziął drona na klatę.
Ja mu daję tego, P A.
Chciałem dać, chciałem dać P A, ale jeden już zrotował do prawej.
A, ty już mu coś dałeś. Kurde, żebym ja miał bicie na tego.
A prosto ogółem jeden jest tutaj.
Jeden został, je, i ta, jeden, jeden, e, jeden został, jeden został.
Na razie nic nie mówię.
O.
Chciałem go wyprzedzić tym nalotem, bo wiedziałem, że będzie chciał rotować do lewej. Eee, ale cały czas próbuję pikować tej snajpy. Teraz mnie znowu... Ja tylko czekam na niego, ja tylko go wyczekuję, wyczekuję. Tyk. Tyle mi wystarczyło, żeby go...
Mam mojego.
Żeby go ciepnąć.
You need assistance?
Nie wiem, gdzie chłop jest, nie? On tu mi chyba drepcze.
No. Na mnie. Albo na tobie? Ej, chyba ktoś jeszcze tutaj był.
Szybki self-res, szybki smoke, żeby snajper mnie nie mógł dobić i, i lecimy dalej.
Co to biło do nas?
No właśnie nie wiem, szukam go. Po czym poznać jeża, że ma A A na myszce?
Najgorsze są strefy.
O kurde, ja to dopiero przeczytałem. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, już wiem, już wiem gdzie jest ten typ.
Pozdro, pozdro lakomatych. Pozdro lakomatych.
Dany, bo zaraz będziesz wyru.
To jest moja kontrola recoilu. Skakują.
Jeden mortar, żeby troszeczkę im poprzeszkadzać. Ten mortar za dużo nie zdziała, tylko im, tylko im jakby sprawi, że będą musieli się przemieścić, będą musieli pomyśleć, będą musieli pomyśleć e, nad zmianą
No dlatego ten Lowtown to jest rak. O, przepraszam, ten town.
Zaraz.
pozycji i tak dalej. Dadzą nam trochę czasu też do przemyślenia, co tu możemy z nimi zrobić i generalnie powinniśmy ich odpuścić, bo ten fight z nimi jest bez sensu. I tak nawet jak ich dobijemy, to i tak nim, i tak nim nic nie zrobimy, więc
Ja jeszcze mam jednego mortara, nie?
No dostał w dupsko. Leży, leży, ale to inny go powalił, więc...
Okej.
O, asysta.
puściłem
Gdzieś od
Dałem mortar i P A.
jeszcze jeden mortar, żeby... O!
i od
Ej, wiesz, że ja dostałem tą P A-ką chyba?
No ten nalot w ogóle dziwnie, żeby mnie trafił.
Nie właśnie,
Nie powinien, ale mnie trafił, trudno.
Ty, ja dostałem tą P A-ką.
bo on rzucił jakoś ją do góry i ten znacznik się chujowo pokazał.
Ta, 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 ta.
Nice.
Chodź, drona mamy do lewej.
No, od tego drona snajpili. Albo tutaj obok nas, nie wiem. Młody jeżyk.
U. Mam nieprzeładowanego rama.
Where?
E, typ jest w ogóle...
Mała wskazówka. Możecie coś takiego zrobić z taką linką.
O kurwa, to było fajne.
No nie?
Mała wskazówka, możecie tak zrobić, więc wykorzystajcie to następnym razem.
<laughs> To było fajne, co robiliśmy oboje. <laughs> Na Supermana, ja stary między tym wleciałem, nie jeszcze.
Łamie, nieprawda. Obok leciałem.
No dobra.
Ja bym to zbił im, żeby nie było.
Ogólnie to jest ziemia niczyja.
Czego?
Ja bardzo nie lubię być w tej pozycji, jeżeli nie mam snajpy.
Dro- drona? Ale w ogóle... Ja bym stąd zdupiał ogólnie.
Ogólnie nie można dostać snajpę z każdej strony, a nuż będzie ta osoba miała nalot.
Bo jakby będziemy tutaj robić siedzieć, to już nic nie zrobimy. Tam gdzie są...
To jest ciężka, ciężka lokalizacja.
Yeah. I see you. O, o, prawa strona, snajperzy też.
Tak.
Gdzie on poleciał, to ja nie wiem.
Aha.
A, snajper... Są tam snajper? Ja widzę glint?
Tak, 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 po prawej.
Tak, ja widzę glint. I na dole pod wieżą Morfeusza jeszcze się lebią. Ja tam lecę chyba. Ta. I Dany, ja tam lecę. I can't help it.
Mhm.
U.
Tutaj średnie, średnie strzały z mojej strony, powinien go szybciej powalić, moim zdaniem.
Do środka wleciał jeden na dół.
Jeden ma zero.
Gdyby nie brak ammo, to bym go powalił. Strzelam na oślep, bo nie wiadomo, czy ktoś tam jest, bo nic nie widzę.
Ubity.
Bity bardzo mocno.
Gdzieś jeszcze ten spadochron.
A ja nie, nie wiem, czy oni to puszują, czy... Nie. Tam smoki poszły właśnie. Ta! Albo nie. Dźwięki, ty ja cię... Dźwięki mnie trochę odmieliły. Obu zabiłeś?
Dobra, czas rotować, bo jesteśmy naprawdę w złej pozycji. Ale widzicie, że początek naszych gier nie jest granie pod wina, tylko jest granie
Ale to miał trochę mało.
No bo pewnie kewów nie miał.
pod kile i granie pod wina zaczyna się od czwartej, od piątej, szóstej strefy.
Aha. Nie, on nie miał pewnie.
A, no, no.
Tutaj będziemy mieli sporą rotację.
To co, do lewej do zony idziemy?
No lecieć, co?
No, ale zanim... Oni już go biją, oni już go biją z tych wysokich.
No, no, no. A, już holda ma, aha. O, zeskakuje.
No ale już dobra, za późno.
Tutaj jakaś linka jest w środku?
Ta, jest na górze linka, no.
O, są jedno, biorę drugie.
Nigdy wystarczająco smoków. Sześć smoków, pięć smoków mam razem. To się przydaje później. Jeżeli jesteście w bardzo ciężkiej sytuacji, nie macie nawet gdzie się schować, ja często tak robię.
To ładnie. Tego powiadomienia to można, wiesz... Na palcach jednej ręki mogę policzyć, ile razy w miesiącu słyszę.
Jeżeli ja nie mam się gdzie schować, to często rzucam po prostu smoki na siebie i się kręcę jak gówno w
Widzisz mi to?
Ta, tu i...
przeręblu, byle żeby mi ktoś nie trafił.
Plecy? Plecy.
Ale policja?
Ta, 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 ta.
Widzieliście, co teraz robiłem? Mała cofka, wam coś wyjaśnię. To jest coś, co wam wyjaśniałem w poprzednim filmie. Już nie raz. Tak zwane shouldering po angielsku. Nie, nie wiem, jak to bardziej nazwać po polsku.
Plecy?
Czyli kewowałem się i sprawdzałem, czy biegnie.
Plecy.
Sprawdzałem, czy biegnie. Nie biegnie, ok, idę zmienić kąt.
Ale
To jest coś, czego to możecie też zaadaptować.
Ta, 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 ta.
Sprawdzać kąt czasami, a nie kewować się za ścianą, się okazuje, że on już jest w połowie drogi.
Jakby mnie puszował, od razu bym dał e, teammate'owi znać, że, że podjeżdżają, by się mógł przygotować na walkę.
Tak. O kurde, i się biją z naszej... Z każdej strony cię biją, nie?
No. Chcemy pusznąć ten budynek ze sklepu?
To rzuciłem randomowo, po prostu tak o.
Możemy? Tak.
Bez większego,
Czekaj chwilę.
bez większego przemyślenia.
Biegnę.
Tak, żeby sobie było. Teraz naszym celem jest pójście na sklep i wygranie sklepu.
Dostałem snajpę. No, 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 no.
Niestety dostał snajpę, teraz się dzieje chaos.
Ja mam deada z każdej strony. O Boże.
No.
Zachować spokój.
Z każdej strony mam typów.
To jest to, o czym mówię. Zachować spokój. Leżeć, smoke. Zmiana pozycji, mam maskę, wchodzimy do gazu i się kewujemy na razie. Kewujemy się.
Kupię, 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 na pewno kupię.
Nasłuchujemy. Ten się tutaj przewrócił.
Uważaj, snajper od prawej jest.
Szybkie smoki. Teammate'ik. I potrzebujemy skrzynkę z amunicją, nową maskę,
No i słyszę. Co na daleko dostałem.
Mhm.
jeszcze smoka, najlepiej, żeby jak najwięcej tutaj sobie zasłonić, czy tam przeciwnikom zasłonić. Mamy czas, mamy maskę.
Na dachu do prawej jest.
Robię tak, bo ja nie wiem, co się dzieje wokół mnie.
Biją mnie od lała, nie, bo my... No.
Idziesz ze mną? O, no.
No okej.
Wow.
I się udało.
Ja się tu chowam.
Tyle było smoków, że oni nie wiedzieli, gdzie strzelać.
Miny kasetowe.
Mógłbym szybciej zrotować, ale,
Kraka ma na topie.
Okej.
ale się udało.
To rama znów. Na, na końcu.
Ta, widzę go, widzę.
Zeskoczył.
E, snajper prawo.
Do prawej.
Ale on zeskoczył.
Nie.
I w
Co się stało?
No, snajper dostałem w jeszcze.
takim pechowym momencie Dany dostał snajpę.
Kurwa, ja tam nie wejdę.
Nie, leci.
Nie mam jak tam wejść, mam skrzynkę z ammo, którą wcześniej wziąłem. I teraz zależy to ode mnie.
Ale u nas na dachu był, czy...
Nie, nie, nie. Na, do, tym do prawej, co zeskakiwał tam jeszcze.
Wygrany fight z tym typem. I smoke, żeby przejść przez mur i szybko rotacja do lewej. Jako że widziałem typów, którzy rotują do prawej. Nie wiem, co się dzieje do lewej, ale wiem, że tam może tam nikogo nie ma, więc powoli sobie jakby przechodzę. Widzę tych dwóch typów. Już na nich mierzę, bo wiedziałem, że się na mnie zatrzymają. Jedyne, co mogłem zrobić, to po prostu im obić wszystko.
Ajajaj.
Musiałem się zatrzymać, jakbym biegł, to jeżeli bym biegł, to by mnie na pewno zbili. Dlatego się zatrzymałem i zacząłem do nich strzelać i na całe szczęście strzelałem na tyle dobrze, żeby obu zbić kewy. Nawet za jednego killa dostałem. Teraz czas, gramy czas, gramy spokój. Mam tutaj górkę z lewej strony, więc mi nikt z lewej strony nie uderzy.
Może lewo górkę?
Mam tutaj troszeczkę covera
Lewo górka?
No tak.
A tam typy są, tam typy są.
na, te, na tej skałce i muszę tylko patrzeć te drzwi, te okno.
O.
Tutaj źle za niego stoję, ale to i tak nieistotne i tak ginie ten typ.
Teraz spokój. Powolutku. Najbardziej mnie interesuje moja lewa strona, jako że to jest mój poziom. Prawa strona, wiem, że są cztery teamy, więc większość będzie z mojej prawej strony. Więc ja gram spokój, eliminuję tego typa, który jest tutaj na tyle. Łatwy kill.
Połóż się.
Widzę snajpę, więc od razu smoke. No i szczęście chciało, że znalazłem racę. I to już jest game changer, bo już nie jestem sam, ale z teammate'em, który mi pomoże. Teraz teammate wraca, rzuci sobie smoka na te itemy. Ja tylko sprawdzam, czy tu nie ma czegoś przydatnego. I już gramy sobie z najlepszej tak naprawdę pozycji, bo jesteśmy na high groundzie. Nikt tak naprawdę nam nie jest w stanie zagrozić nawet z tego domku, chyba że wejdzie na dach. Więc mamy dobrą pozycję i czekamy. Wiemy, że jeszcze są trzy drużyny oprócz nas,
Mogę.
Co? Ta pewnie.
sześć osób, nie?
Jeden.
Pięć osób.
Amo.
Wszystko mu dałem, co jest mu potrzebne. Ja mam sześć kewów, on też trochę kewów ma. No i lecimy.
Ja zaraz będę miał drugiego smoka. Jesteś... Ej, są stare jeszcze trzy drużyny oprócz nas.
Da, dwa są w, dom, w domku, ten snajper na dole gdzieś.
Eee...
Jest przy płocie.
Widzę, widzę.
Ładujemy?
Ta! Nie skanuję, nie skanuję, dobra, jedziemy.
Jako że zobaczyłem, że nie skanuje, nie marnowaliśmy czasu, bo wiedzieliśmy, że gaz idzie i ja staram się, ja się staram jakby zachować jak największy cover, żeby jak najmniej kątów było na mnie
Zero ma.
Nice.
otwartych. Jakbym wstał, to ten z lewej by mógł mnie strzelać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz ten.
Racę spalił. Jeszcze będzie lotek.
Solowe dwie, solowe dwie, jeden lotek.
Patrzą na mnie.
Jedyne co źle tu zrobiłem, nie powinienem się plecami odwracać do tego, do tego domku. Nie powinienem plecami się odwracać.
Ja wiem.
I tu jest ostatni typ.
Na mnie.
Mamy dwa kąty na niego.
Kraka ma.
On mnie widzi, on mnie widzi, zero ma, zero ma, leży.
No.
S.
I tyle.
Uuu.
Tutaj na końcu bardzo ładnie zagraliśmy, że Dany trzymał kąt z prawej i ja troszeczkę zrotowałem do lewej, żeby sprawdzić, czy on czasami nie próbuje rotować w gazie do lewej mocno. Złapaliśmy go, on się skupił na mnie, ja go trochę zbiłem, Dany go wziął od boku i cyk, wygrana. Udało się jakby wyratować tą gierkę. Oczywiście jakbym został sam, to bym musiał zagrać ten sam spokój, ta, ta sama strategia by była, tak samo bym strzelał, tylko po prostu Dany był tam, żeby faktycznie było to mocniejsze i spokojniejsze. Więc tutaj macie mój gameplay z duo. Mam nadzieję, że się podobało, że wyciągnęliście jakieś fajne porady z tego gameplaya, więc trzymajcie się i widzimy się w następnym filmie oraz na live'ach na tym kanale.